Plusy pracy na lotnisku. Tańsze bilety pracownicze. Za ułamek ceny zwiedziłem cały świat, latając biznesem. Różnorodni ludzie. Od 16-latków, którzy robią tu praktykę, do 60-latków, którzy spędzili tu całe życie. Wśród kolegów mam naprawdę ludzi, którzy pracują tutaj od 40 lat, nie wyobrażają sobie, żeby móc pracować gdziekolwiek indziej. Nie ma nudy. Cały czas dzieje się coś nowego, jest dużo historii do opowiadania i każdy dzień jest inny. Nauka języków i codzienna praktyka. Dzięki tej pracy poprawiłem bardzo mocno swój niemiecki i angielski, a dodatkowo nauczyłem się też języka szwajcarskiego, przynajmniej jeśli chodzi o rozumienie. Satysfakcja z pracy. Ja nie wyobrażam sobie mieć innej pracy niż w takiej, w której mam kontakt z ludźmi. Lubię pomagać ludziom, lubię ułatwiać im podróżowanie, lubię ich uśmiechy i uściski ręki, kiedy naprawdę widzę, że im pomogłem.